Po remisie z, z Drawą Drawsko moglibyśmy być wkurzeni, natomiast po dzisiejszym spotkaniu chyba nie do końca.
Znaczy, powiem tak, no wiadomo, Lechia Gdańsk to nie, nie Drawa, tak? Drawsko-Pomorskie to zespół <clears throat> wzmocniony trzema, trzema, czterema zawodnikami z Ekstraklasy. Pierwsza połówka, można powiedzieć, myślę, że trochę psychicznie, nie wiem, pierwszy mecz, może jakaś inauguracja u siebie i były jakieś problemy z rozgraniem piłki. W drugiej połowie myślę, że byliśmy chyba zdecydowanie lepszym zespołem. Mieliśmy nawet kilka sytuacji, można było to zamienić na bramkę, a tak jak powiedziałem, no, mają trzech, czterech zawodników ligowców, jest też bramkarz, który też tam broni gdzieś tam w Ekstraklasie, także to Lechia na pewno nie jest głupi zespół. Ale fajnie cieszy to, że właśnie, że druga połowa była zdecydowanie nasza lepsza, czyli, czyli te przygotowanie motoryczne wyszło to, tak, bo, bo zespół Lechii już był praktycznie końcówka, to już też mieli dosyć grania, a my cały czas budowaliśmy akcję. Szkoda tych, tych tak naprawdę takich, brakowało strzałów z daleka i tych piłek, tak, była zagrana piłka, do, co zagrał Guźniczek do, do, do Krzysia Filipowicza, taką właśnie brakowało tej prostopady, bo się prosiło, szczególnie Przemek miał tak dwa, trzy razy odebrał piłkę i mógł dograć to idealnie. No ale to nie zawsze wchodzi, no nie zawsze jest to dziewięćdziesiąta minuta czy tam osiemdziesiąta, troszeczkę brakuje już w płucach, a, a tu zabrakło trochę tej precyzji, ale myślę, że trzeba się cieszyć z tego punktu.
Krzysztof Filipowicz wszedł właściwie na ostatnie dwie minuty. Czy w następnych spotkaniach będzie dostawał więcej szansy? Bo w ciągu tych dwóch minut już pokazał, że bardzo ładnie do piłek wychodzi.
Nie, no jak powiedziałem, on robi chłopak postępy, no. Mamy troszeczkę inny styl grania, gramy jednym napastnikiem, tak? Nie otwieramy się, nie gramy na dwóch. Jak będzie szansa, no to zagramy na dwóch. Na razie, na razie to wiadomo, że wyszliśmy z Lechią na jego napastnika, trzech w środku. No myślę, że troszeczkę wcześniej mogę zmienić kosę, bo już, już, już też mi to zabrakło troszeczkę zdrówka. Myślę, że tak piętnaście dwadzieścia minut trzeba było, nie, trzeba było od razu ryzykować i dać chłopakowi szansę. Myślę, że z meczu na mecz ja też się już przekonuję do tego chłopaka, że on już dorósł, że, że, że może grać yy, nawet i od pierwszej minuty, tak? Także, także no nie chcę go chwalić, bo już kilka osób chwaliłem, już, już nie ma w klubie, także trzeba dać mu trochę spokoju i czasu, tak.
A jaka ocena Grzegorza Łotockiego, który w pierwszej połowie zmienił kontuzjowanego Witkowskiego?
No tak jak powiedziałem, no, trzeba się tylko cieszyć, że mamy dwóch teraz fajnych, wyrównanych bramkarzy, tak? No niestety teraz <clears throat> Witkowski ma e, problem z kolanem. Dobrze, że jest w ogóle drugi bramkarz, to czyli Grzesiu Otocki, który też tam się obijał pierwszy zespół Pogoni. No, było widać, że w, w pierwszej połowie szczególnie zachował się idealnie, że złapał piłkę sam na sam, tak? Uderzył mu gościu, on złapał. W drugiej połowie te piłki, które szły, w, w, no widać, że chłopak ograny, no, wychodzi, krzyczy moja, ustawia zespół, także duże wzmocnienie. Musieliśmy szukać tych bramkarzy, no wiadomo, Piotrek Strzelec musiał iść do wojska, drugiego nie ma, także, także myślę, że trzeba być zadowolony, że, że mamy tych takich bramkarzy.
Dobra, jak można ocenić to dzisiejsze spotkanie?
Młody tam drugi do pierwszej.
Dwie różne połowy zdecydowanie.
Tak naprawdę ta młoda ekstraklasa to jest mało znaczące dla mnie jakieś tam granie, tak?
No w pierwszej połowie trochę, tak jakbym powiedział, badaliśmy przeciwnika i, i ciężko nam było się przebić do przodu.
No na pewno Maksymilian Wesołowski to jest wzmocnienie. Pierwszy mecz bardzo fajnie, w drugim też jednak na pewno trzeba się tego cieszyć, że jest drugi bramkarz, który wchodzi, broni tak samo może nawet i lepiej, bo jest większość zespół bardziej ograny, bo jednak to nie jest Drawa z Pogonią, z pierwszym zespołem, także na pewno to jest duże wzmocnienie.
Bo Lechia Gdańsk jest dobrym, zorganizowanym zespołem, nie oszukujmy się, bardzo dobrze grali z tyłu, zorganizowanie i ciężko było się przebić, czy prostopadłą piłką, czy nawet yy, penetrującą. No. Myślę, że druga połowa pokazała, że fizycznie jesteśmy dobrze przygotowani, to my prowadziliśmy grę i zero zero też z tego wyniku trzeba się cieszyć.
Fajnie, że tak jest, no, powinniśmy tak właśnie pracować z Pogonią, że, że, że część zawodników, którzy tam się nie łapią, którzy mają jakieś tam możliwości w lidze, mogą grać u nas, a nie iść tam do czwartych, piątych klubów, no tak.
Co trener takiego ciekawego powiedział w szatni, że od pierwszych minut drugiej połowy zupełnie gra się zmieniła?
No, zmobilizował nas bardziej do grania i przekonał nas do naszych umiejętności, że wcale to Lechia jest Lechia dzisiaj do pokonania. No i widzieliśmy te dwie sytuacje. Mogły skończyć się bramką i tu jeden zero. Mogły nas cieszyć trzy punkty, no ale niestety zero zero i z tego też się trzeba cieszyć.
Dzisiejsze spotkanie.
Dzisiejsze spotkanie no, zakończyło się wynikiem zero zero. Jeżeli chodzi o pierwszą połowę, no to Lechia zdecydowanie lepsza. W drugiej połowie mecz już się wyrównał, już jedna i druga drużyna miała swoje sytuacje, także no dzisiaj się cieszymy z remisu. Tydzień temu remis troszeczkę był krzywdzący dla nas. Dzisiaj cieszymy się z remisu.
No, ty pytałem się Jarka Jóźwiaka, co trener powiedział w przerwie, że tak ruszyliście w drugiej połowie.
Właśnie trener zrobił najlepszą rzecz, jaką trener mógł zrobić po takiej połowie, czyli uspokoił nas trochę i poszukał pozytywów z tej pierwszej połowy. Nie było ich nam, co prawda dużo, jednak na nich się skupił i dzięki temu nasza gra wyglądała o wiele lepiej w drugiej połowie.